Siema, w dzisiejszym filmiku chciałem pokazać wam, jak przygotowałem terrarium dla Psalmopoeus irminia. Tutaj jest. Dobra, mama. Sorki. <laughs> Tutaj jest pająk. Jest w stadium L siedem, L osiem, raczej L osiem. No, krzaczek, widzicie? No, yy, trochę nie lubię tego zamykać. Chwila. Już zamknąłem. No, no teraz mamy nowości w hodowli. No. Tutaj mam węże zbożowe. Oczywiście wstążka czerwona, żeby nie zapeszyć. Ktoś mnie nie zauroczył, znaczy się. Tak, tutaj mam samca. One są z jednego gniazda. Pierwsze pokolenie można dopuszczać. Samiec i samica były oddzielne, nie z tego samego gniazda, to można. Samiec jest fajny, biały, albinos. Jest to pierwsza wylinka. Tam z, właśnie w tamtym miesiącu yy, były, wyszły z jajeczek. To już wam pokażę samiczkę. Kurna, zejdź. Samiec. Uparciuchy. Młode. Każdy jest uparty, jak jest mały. Ona gdzie jest? Czekajcie. Tu jest dziewczyna. Nasza. Moja znaczy. <laughs> Ona jest bardzo ruchliwa. I yy, bardzo się płoszy. Sam nie jest taki pochliwy, ale nie jest aż tak ruchliwy jak ona. E, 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 e. No widzicie? Jest ruchliwa. Spadło do wody. Kit. <laughs> No. To na tyle. Yy. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. No i pozdrawiam wszystkich hodowców pająków, modliszek, no i teraz węży. <laughs> I mam nadzieję, że będzie coś nowego jeszcze w mojej hodowli, ale się zobaczy. Moja mama. Dobra, <laughs> to cześć.